Witajcie moi kochani. Magiczna noc numer 3 i tym samym co przyniesie nam marzec. Magiczna noc jest odpowiedzialna za Magiczna noc numer 3 jest odpowiedzialna za marzec przyszłego roku, kochani. <laughs> Więc zaglądamy sobie w energię główną kartami właśnie magicznych nocy, co nam chce przekazać uniwersum. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłanie. Magiczna noc numer 3 i marzec przyszłego roku. To już ostatnie dni tego roku. No i zobaczymy, o co chodzi, na czym mamy się skoncentrować dzisiejszej nocy i co nam przyniesie marzec. O, długo się sortują karty. Na górze jeszcze myślą, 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 co tutaj pokazać tym świetlistym u Agnieszki na kanale. <laughs> O, i już mamy. O, medytacja wdzięczności, kochani. Zamknij swoje oczy i otwórz się na to wszystko dobre i piękne, co Cię otacza. I poczuj, co jest warte Twojej uwagi, za co możesz być wdzięczny, wdzięczna. Wejdź bardzo głęboko właśnie w to uczucie i czuj całym sobą, w jakiej stabilności, w jakiej miłości i w jakiej radości się teraz znajdujesz. Czyli, kochani, dzisiejszej nocy warto zrobić sobie medytację wdzięczności. I również tą medytację warto praktykować w miesiącu marcu. Dobrze, patrzymy dalej. Co jeszcze jest ważne dla nas w tej nocy i w miesiącu marcu?
Mamy dwie karty. Przede wszystkim ta karta mówi: świętuj swoje życie, kochanie. I tutaj czuję właśnie tą energię, marzec, budzimy się do życia i zacznij świętować, cieszyć się swoim życiem. A ta druga mówi: potrząśnij sobą i to mocno. <laughs> Właśnie tym potrząsaniem sobą uwolnisz się od wszystkiego starego, wszystkiego, co Ci nie służy, od tego starego ciężaru, wiecie? I dlatego warto jest z sobą poczepać troszeczkę i to jest właśnie taki symbol tego, że zrzucasz wszystko, co Ci nie służy właśnie ze swoich ramion, ze swojego ciała. I wtedy, w momencie, kiedy coś zrzucamy, ten cały ciężar, wtedy możemy z lekkością iść do przodu. I dokładnie tutaj chodzi o taki rytuał, mówi uniwersum właśnie, tego otrzepywania się z tych właśnie różnych niepotrzebnych nam już starych rzeczy. Czyli stań z napiętymi ramionami, rozszerzonymi nogami, bardzo mocno na ziemi. Zamknij oczy i właśnie potrząśnij, oczep się. Całe Twoje ciało ma być w wielkiej jednej wibracji. <laughs> Postaraj się to robić rzeczywiście całym ciałem, zarówno rękami, całymi ramionami, do tego momentu, kiedy nie znajdziesz tego rytmu w całym swoim ciele i właśnie ten rytm tej wibracji, masz go bardzo mocno poczuć, tego zrzucania z siebie. I pozwól sobie właśnie na to ćwiczenie jak najdłużej, do momentu, kiedy nie poczujesz, że wszystko z siebie opadło i Ty stoisz spokojnie na ziemi. I właśnie ten moment, czy to ćwiczenie wprowadzi nową energię do Twojego życia, która będzie, poczujesz, jak płynie już zaraz po tym ćwiczeniu w Twoim ciele. I wtedy, zrzucając to wszystko, poczujesz lekkość.
Ciekawe informacje nam tu uniwersum przekazuje. <laughs> A teraz zobaczymy, kochani, co nam przyniesie marzec. I już bardzo szybko poszło. Mamy pierwszą kartę i to mamy diabła. Pokusa. Siódemka buław. Walka właśnie z pokusami. Walka z tą energią tego naszego diabełka. Co chcesz? Słodycze czy pieniążki? A może jeszcze coś innego? I tu będzie, kochani, taka walka zewnętrzna, może nawet walka z otoczeniem. Może będziesz walczyć właśnie z tą, no, nieciekawą energią tego diabła. No, zobaczmy dalej. Ja coś czuję, że muszę sobie doczytać te karty zaraz. Mamy pazia pentakli. Oj, to za dużo. Jeszcze jedną. O, dziękuję. I mamy siódemkę mieczy. No i co? I już wiemy chyba, co będzie tym diabełkiem, nie? No. Dokładnie to jest karta, wiecie co, w tym marcu będziemy rzeczywiście mieli do czynienia właśnie z tą taką ciemną energią, kiedy ktoś będzie chciał nas zdobyć, kiedy będziemy walczyć może nawet i z kimś, może z jakąś toksyką, może ze swoimi uzależnieniami. Tu chodzi, wiecie co, o taką, bo mamy pazia pentakli, a to są takie stabilne impulsy z zewnątrz. Ja myślę, że Wy postawicie na swoją stabilizację, że nie dacie się tej siódemce mieczy, a siódemka mieczy to wiecie, kłamstwa, oszustwa, podwójne życie, właśnie takie wyciąganie korzyści tylko i wyłącznie dla siebie. I to ma coś wspólnego z tym diabłem. Ja sobie to doczytam innym tarotem. No i zobaczymy, o co chodzi z diabłem. Bo on nam się pokaże w miesiącu marcu. No, kochani, mamy maga. No, mamy do czynienia w miesiącu marcu z energią mężczyzny, który no, potrafi manipulować, który potrafi czarować, który potrafi użyć wszystkich swoich wdzięków, uroków i zmysłów do tego, aby kogoś skusić. Może jeszcze jedną kartę. Tu możecie paść rzeczywiście ofiarą iluzji. Bo to jest dobry iluzjonista, taki mag, nie? Co jest ciekawe, to na tej karcie nie widać jego twarzy, tego maga.
Czyli diabełek się ukrywa. Coś jeszcze na tego diabła i maga? Jakąś dodatkową informację? O, mamy księżyc. No, tu jest dużo ukrytych rzeczy. Tutaj po pierwsze ktoś może ci... ktoś będzie mógł próbować cię właśnie, że tak powiem, zmanipulować, nie wiem, wyznając ci uczucia, czy też właśnie tym pożądaniem, tym magnetyzmem, jaki może między wami jest. Ale kochani, że mamy diabła, maga i księżyc, to to będzie wszystko iluzją. Ten ktoś dla swoich korzyści może ci wszystko pięknie przedstawić. Bądź ostrożna. Diabeł nie śpi. <laughs> Teraz mamy siódemkę buław, czyli to jest walka. Może właśnie takie ataki z zewnątrz. No i zobaczmy. Uj, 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 uj. No i mamy ósemkę buław i to jest karta, która mówi właśnie o komunikacji. Kochani, tu może być coś, powiem Wam tak, możecie być rzeczywiście oskarżani. Niesprawiedliwie oczywiście, bo moje community nie jest sprawiedliwie. Niesprawiedliwie oskarżani. To może być rzeczywiście taka nagonka na Was. Tu ktoś może rozsiewać plotki, z którymi Ty będziesz chciała walczyć. Bądź ta komunikacja, która ruszy w Twoim kierunku, będzie taką komunikacją, która spowoduje u Ciebie taką wewnętrzną walkę. Zobaczmy jeszcze jedną kartę. Co nam się odwróciły? O, trzy, za dużo. Jedną kartę proszę, drogie uniwersum. Jeszcze jedną kartę proszę. Tu będzie dużo gorącej, dużo takiej szybkiej, energicznej komunikacji. O, to może rzeczywiście powodować to, co powiedziałam, ta wewnętrzna walka, to może coś mieć wspólnego właśnie, mam kochanków, z jakąś relacją romantyczną. Kiedy będzie ta komunikacja dużo, ale ona spowoduje właśnie albo walkę między wami, albo walkę z samym sobą. I tu chodzi o jakąś relację, o związek miłosny. I teraz mamy tego pazia pentakli, to są te impulsy z zewnątrz. Tu chodzi też o waszą stabilizację.
Mamy tu wieżę, a jeśli kiedykolwiek pojawi się wieża na jakiejś karcie z tarota, to ona daje bezpieczeństwo. Więc wiecie co, ja coś tu czuję, że jeśli chodzi o Wasze finanse, to będziecie bezpieczni. To będzie wszystko stałe. Może jeszcze nawet otrzymacie jakieś impulsy z zewnątrz, bądź takie wewnętrzne impulsy odnośnie tego, jak wprowadzić więcej stabilizacji, na przykład jeśli chodzi o finanse, może też i o Was samych. Zobaczmy, co nam tutaj powiedzą karty dopowiadające. O, no tu chodzi o pieniądze, zdecydowanie. Tu chodzi o rozwój danej sytuacji. Mamy dziewiątkę pentakli, czyli tak naprawdę jeśli chodzi o finanse, to w miesiącu marcu nie musisz się naprawdę o nic bać. Twoje pieniądze będą stabilne, bo dziewiątka to jest bardzo taka stabilna energia, plus jeszcze będą do Ciebie napływać dodatkowe impulsy, jak może pomnożyć jeszcze te pieniądze. Czyli jeśli chodzi o finanse, kochani, marzec będzie naprawdę korzystnym miesiącem. No i patrzymy dalej. Teraz mamy siódemkę mieczy, czyli wiecie, ten co pojawia się i znika. I tu jestem ciekawa, co nam się pokaże. Królowa pentakli, królowa kielichów. To jest wasza energia. Ach, już wiem. Wy będziecie, to będzie taka niepewność, to może być wasza energia, kiedy będziecie niezdecydowani, jeśli chodzi o waszą stabilność, a wasze uczucia, czyli będziecie może, kurczę, nie będziecie szczerzy nawet w stosunku do siebie bądź do innych. Bo powiem Wam, tutaj czuję waszą taką, no, niezdecydowaną energię, kochane dziewczyny i chłopaki, bo to są wasze karty. I Wy położyliście się na tą siódemkę mieczy. Czyli będę wyciągać korzyści dla siebie. To chyba pierwszy raz Wy będziecie w tej energii tego właśnie Tych siódemki mieczy, kiedy to ja sobie otwieram drzwiczki, będę brała dla siebie wszystko, co mogę. I tu mamy, słuchajcie, takie dwie charakterystyki, czy dwie części wasze. Tu chodzi o stabilizację, o pieniądze, a z drugiej strony chodzi o uczucia. Czyli ja odnoszę wrażenie, że wy sobie pootwieracie drzwiczki. Niektórzy z Was mogą być właśnie w takiej energii, że możecie jechać na dwa fronty, kochani. Ja to rzadko, chyba nie mieliśmy jeszcze takiego właśnie przesłania, ale tutaj rzeczywiście może to nie może, tylko na pewno dla niektórych z Was będzie to Wasza energia, kiedy dla korzyści materialnych będę utrzymywać kontakt z jednym mężczyzną, a z innym, bo mam uczucia. Czyli będą tutaj teraz dziewczyny w takiej energii. Przykład tylko. Kocham moją bratnią duszę, czy kocham, nie wiem, sąsiada Jurka, ale pozostanę przy mężu, no bo mam stabilizację finansową. Wiecie, o co chodzi? No taka nieciekawa energia. Zazwyczaj to robią te nasze Wiktory, coś takiego, ale tutaj widzę, kochani, że to może być i wasza energia w miesiącu marcu. Bo i takich mamy tutaj, kochani, na tym kanale. Oj, mamy takie osoby. I tutaj nam uniwersum pokazało, że to ty będziesz tym razem tym uciekaczem. Czyli tu sobie otworzę opcję, tam sobie otworzę opcję, tu zostanę, bo jest stabilność, a tam sobie pójdę, bo są uczucia. I jadę sobie na dwa fronty. <laughs> Ciekawe, kto mi się przyzna w marcu do takiej sytuacji. Może ta sytuacja już jest, a w marcu jeszcze będzie działać ta energia. No proszę. Ciekawie, ciekawie. Patrzymy dalej. Co jeszcze przyniesie miesiąc marzec? Mamy Ciebie. O, będziesz się blokować na uczucia, kochanie. Będziesz się blokować na uczucia. Tutaj się rzeczywiście coś może wydarzyć, kiedy Ty powiesz nie. To nie czas na jakieś tam romantyzmy, miłości i w ogóle. W miesiącu marcu to dla mnie nie istnieje. A już wiem dlaczego. Ponieważ będziesz miała, jeśli chodzi o Twoje życie uczuciowe, do czynienia z jakąś żmijką. I teraz, kochani, uwaga, uwaga. Tu może być rzeczywiście w miesiącu marcu konfrontacja ze żmijką, może być rozmowa w cztery oczy. Kimkolwiek by ta żmija nie była. Tu może być rzeczywiście, może chodzić o pieniądze bądź o uczucia.
Jeśli chodzi o pieniądze, to może być właśnie ktoś, kto będzie chciał od Was wyciągnąć pieniądze, czy będzie rozmowa w cztery oczy, kiedy ktoś nawet słyszę, może Was szantażować, jeśli chodzi o pieniądze. Tu będzie toksyczna osoba, z którą będzie rozmowa, może nawet Wasz szef, który Was wykorzystuje. Będzie rozmowa w cztery oczy, kiedy on swoją toksycznością może rzeczywiście oszukać Cię o jakąś premię, o podwyżkę i tak dalej. Druga opcja jest taka, kochani, że tu będzie rozmowa o uczuciach, może właśnie, bo żmija to jest rywalka między innymi. Jeśli jesteście w jakimś trójkącie miłosnym, no to możecie mieć konfrontację ze swoją rywalką. I tu może dojść do rozmowy w cztery oczy, do konfrontacji właśnie z tą rywalką. Jeśli o Was wie, jeśli się o Was dowie. Okej. Ciekawe energie się szykują. <laughs> Co nam powie jeszcze Erat Alikwanto? Nowy początek. O! No kochani, tutaj rzeczywiście narodzi się coś nowego. Coś, co wprowadzi porządek w wasze życie w marcu. Tu się może otworzyć nowa przestrzeń, nowy rozdział waszego życia, kiedy zaczniecie coś nowego, coś pięknego. To mogą być różnego rodzaju propozycje, czy to pracy, czy jakiegoś nowego projektu, czy nie wiem, przeprowadzki. No wszystko, co piękne tutaj ma szansę się otworzyć. Coś nowego małymi kroczkami się zacznie rozwijać i dokładnie to nowe, co się narodzi w miesiącu marcu, czy nawet dzisiejszej nocy, to wprowadzi porządek i spokój do Twojego życia. Okej. Co nam powie jeszcze uniwersum? Co jest ważne w miesiącu marcu? Mamy, kochani, dwie karty. Tu jest przesłanie, mamy wodnika i tu chodzi o pokorę i ekstazę i mamy współodczuwanie, mamy łabędzia. Wy będziecie bardzo mocno w empatii, kochani, ale też będziecie w takiej pokorze, w takim W takim szacunku do wszystkiego, co Was otacza. Tu oczywiście chodzi też i o ekstazę. O jaką, to każdy będzie wiedział dla siebie, ale że mamy właśnie dwa piękne łabędzie tutaj na tej karcie. A łabędzie, wiemy, żyją ze sobą długo i szczęśliwie i praktycznie są z jedną partnerką czy partnerem całe życie. Oni tylko raz kochają. Ja teraz słyszę energia skorpiona, bo skorpion kocha tylko raz w życiu. I powiem Wam, jak analizowałam, to rzeczywiście tak może być. Czyli tutaj chodzi rzeczywiście o tą energię tego łabędzia, kiedy czujesz właśnie to uczucie do siebie i do całego świata, ale również i wielki szacunek. Okay. To zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą anioły odnośnie miesiąca marca. Tu musisz nabrać do czegoś dystansu, do czegoś, do kogoś, aby przemyśleć wszystko jeszcze raz. I to może coś mieć wspólnego rzeczywiście z obfitością, czy to emocjonalną, czy finansową, kochani. Dobrze. To zobaczmy, jaka runa towarzyszy nam w miesiącu marcu. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa towarzyszy nam w miesiącu marcu? I mamy Tiwaz. Dokładnie. To jest runa Boga Tyra i to oznacza bycie dla siebie, bycie podporą dla siebie, dla innych i bycie dla siebie w centrum świata. Ja myślę, że właśnie miesiąc marzec będzie takim miesiącem, kiedy będziecie się mocno koncentrować na sobie i właśnie będziecie dla siebie w centrum świata. Pięknie. Teraz zobaczymy, jakie znaki zodiaku pójdą tutaj w rezonans. O, szybko poszło. Mamy, kochani, dziewiątkę, mamy czwórkę i środę. Tu się może coś wydarzyć właśnie. Mamy ósemkę. Wszystko płynie. Mamy wodnika, 11. Mamy dziesiątkę. Coś zaczniesz od nowa. Mamy sobotę, siódemkę.
O, i mamy czas życia. Ty odzwierciedlasz świat, a świat odzwierciedla Ciebie. Czyli, kochani, znowu prawo rezonansu. Co w środku, to na zewnątrz. I tu jest ważne, abyście właśnie w miesiącu marcu bardzo uważali na swoje emocje, właśnie z tą medytacją tego zrzucania, oczepywania się z tych starych rzeczy, które tylko na Was ciążą, a Wam nie służą. Może właśnie zaczniesz coś całkiem nowego, oczyścisz swoje pole energetyczne, swój umysł, swoje serce, swoją duszę, swoje ciało i wtedy zaczną się dziać cuda w Twoim życiu. <laughs> No więc, moi kochani, przepięknej trzeciej magicznej nocy, no i bogatego w cuda marca. Buziaczki.